Siemano, ja jestem Szaba i witam was serdecznie w waperskich newsach.
Siemano, ja jestem Kondziu, witam. Dokładnie tak, waperskie newsy to informacje z całego globu o wszystkim, co związane z vapingiem. Pamiętajcie, żeby subskrybować ten kanał, a żeby właśnie z tymi informacjami być na bieżąco. Mamy także naszą własną grupę na Facebooku, Kwadrans Ekipa. Zapraszamy gorąco oraz przypominamy, że kanał jest przeznaczony tylko i wyłącznie dla osób pełnoletnich. Zobacz, jak w aptece powiedziane.
No tak, typowo, typowo.
<laughs>
A dzisiaj będziemy rozmawiać o naprawdę ciekawych newsach, które dzieją się na świecie. Słyszeliście o kampanii społecznej Prawo dla Ludzi?
Dzięki jednemu z naszych kwadransowiczów, Maciek, pozdrawiamy gorąco, dowiedzieliśmy się, że istnieje petycja kierowana do naszych europosłów, by zaprzestali w końcu wrzucać e-papierosy do tego samego wora, co zwykłe śmierdziuchy kiepasy i uznali korzyści, jakie niesie ze sobą wrzucanie palenia za pomocą e-papierosów.
Domagamy się, by Unia dogoniła resztę świata i w swoich rekomendacjach przyznała, że e-papierosy zmniejszają ryzyko zachorowania na raka wywołanego paleniem papierosów, głosi kampania na swojej stronie.
Na chwilę obecną petycję podpisało tylko tysiąc osób, więc jeśli jeszcze tego nie zrobiliście, do dzieła. Link znajdziecie w opisie filmu, podpisujcie, zajmuje to tylko i wyłącznie małą chwileczkę.
Pokażmy urzędasom, że my, waperzy, także mamy głos i chcemy uczestniczyć w dyskusji o losach E I N w Unii Europejskiej.
Tak jest. Dzisiaj dużo nowości z vapingowego ryneczku. Zacznijmy od W P U, które dosłownie klonuje swoje produkty. Widocznie przez sukces dragów S X firmie strzeliła soduwa do głowy i lecą wszystko z jednej matrycy.
Nowutki Podomodo Box Argus Pro, czyli delikatnie wzmocniony Drag S bądź X, design mocno inspirowany Aegisami. Mamy wbudowany akumulator o pojemności trzy tysiące miliamperogodzin, poda maksymalnie osiemdziesiąt watów. Atomizer to już klasyczne dla W P U Plastic Fantastic P N P Podtank, kompatybilny ze wszystkimi zespołymi grzewczami P N P. Sprzęt zwraca swoją uwagę srebrną zawleczką nad guzikiem Fire. Po co? <laughs> Nie wiadomo. Co dziwne, zestaw nie ma normy I P sześćdziesiąt siedem, czyli w teorii niby wytrzymały, ale chyba jednak nie do końca.
Kolejna ciekawa propozycja jest od Vaporesso. Kojarzycie serię Lux? Bardzo eleganckie boksy z fajnymi graficzkami, błyszczące dotykowe guziczki, ogólnie sztos. Przyszedł czas na Lux Poda. Vaporesso Lux P N czterdzieści to podobno boksik o dość dziwnej bryle. Uwagę zwraca spory ustnik. Jest naprawdę gigantyczny. Akumulator nie ma szaleństw, tylko tysiąc osiemset miliamperogodzin, poda maksymalnie czterdzieści watów. Grzałeczki to seria G T X, czyli bardziej ograniczony D T L. Bądź co bądź sprzęt prezentuje się zacnie.
Dalej Vendivape to firma, która nie wypuszcza produktów na rynek zbyt często, ale jak już coś zrobią, to jest to jakościowe. Vendivape Jackroot Dual osiemnaście sześćset pięćdziesiąt Mod to mega ciekawe boksiwo z normą I P sześćdziesiąt siedem, czyli wodo, kurzo i upadkoodporny. Boksik przede wszystkim niebrzydki. Ma bardzo ładne panele, co ważne, wymienne. Kolorowy wyświetlacz. Całość pokryta jest przyjemną gum-, gumą, taką tą gumą w dotyku, bardzo przyjemna, a sama bryła jest bardzo ergonomiczna.
Technikalia zasilane, dwa, zasilane dwoma akumulatorami osiemnaście sześćset pięćdziesiąt poda maksymalnie sto osiemdziesiąt osiem Watów mocy, sześć trybów pracy, kolorowy wyświetlacz, można go spiąć także z aplikacją do znajdowania urządzeń, co moim zdaniem od dawna powinno się znaleźć w każdym szanującym się papierosie. Szczerze, fajna propozycja dla wszystkich, wszystkich waperów, niezależnie jak wapujesz, co wapujesz. Super sprzęcik. Na koniec mamy dosłownie powrót króla, słuchajcie, światowy bestseller w nowej odsłonie. Smok Vape Pen V dwa. Czym się różni od poprzednika?
Maksymalną mocą sześćdziesiąt watów. Chmury, panie, kumulusy, kumulumbusy. Pojawiła się także możliwość regulowania przelotu powietrza, ale za to ucięli akumulator o pięćdziesiąt miliamperogodzin i teraz ma tysiąc sześćset miliamperogodzin.
I tak naprawdę na, na różnicach to tyle. No tak naprawdę wygląda tak dokładnie tak samo. Ten ring przelotów powietrza, grzałeczki te same, można meszowe zero piętnaście ohma są dostępne w ofercie. W dzisiejszych newsach to już wszystko. Widzimy się klasycznie, tradycyjnie za tydzień w poniedziałeczek o godzinie osiemnastej. Czekajcie na kolejną porcję niesamowitych newsów. <laughs> Cześć, cześć.
Dokładnie tak. Cześć!